Punkt O jest środkiem okręgu. Korzystając z danych na rysunku poniżej, wyznacz kąt alfa. Podpunkt A. Mamy wyznaczyć miarę kąta alfa. Zobacz, co powiemy o kątach w tym trójkącie. Na pewno mogę sobie tutaj zaznaczyć miarę kąta beta. Co powiem o tym kącie beta? On jest oparty na półokręgu. Pamiętaj, jeżeli kąt jest oparty na półokręgu, albo trójkąt jest tak zbudowany, że jest jeden z boków na średnicy, to na pewno ten kąt jest kątem prostym. Kąt beta. Od razu zapiszę sobie, beta jest równa dziewięćdziesiąt stopni. Skoro mam kąt beta, no to wyznaczę sobie śmiało kąt alfa. W jaki sposób? Wykorzystam sumę kątów wewnętrznych trójkąta. sześćdziesiąt trzy stopnie, dodać mój kąt beta to był dziewięćdziesiąt stopni, dodać mój kąt alfa musi dać razem sto osiemdziesiąt stopni. Zatem alfa to jest sto osiemdziesiąt odjąć trzydzieści, sześćdziesiąt trzy i odjąć dziewięćdziesiąt. To jest dokładnie dwadzieścia siedem stopni. Podpunkt B. Mamy tutaj kąt alfa do wyznaczenia. Zobacz, kąt alfa. Kąt alfa jest kątem jakim? Wpisanym czy środkowym? Wpisanym. Wierzchołek tego kąta jest na okręgu, więc tutaj jest łuk, na którym ten kąt jest oparty. Kąt alfa. Czy ja mam teraz jakieś własności, które pomogłyby mi wyznaczyć miarę kąta alfa? No nie mam środkowego opartego na tym samym łuku. Zobacz, tutaj jest środek. No więc tu będzie dosyć ciężko wykorzystać własność kąta środkowego i wpisanego opartego na tym samym łuku. Spróbujmy poszukać jakichś innych własności. Mamy kąt dwadzieścia osiem stopni. To jest kąt wpisany, oparty na którym łuku? Na tym łuku. A no to tutaj mam drugi kąt, który też jest oparty na tym samym łuku. Przecież on jest tutaj. Więc on też musi mieć dwadzieścia osiem stopni. No świetnie. No to teraz widzę trójkąt. Jaki trójkąt? Trójkąt I co powiem o tym trójkącie, który jest wpisany w okrąg? No zauważę znowu, ten trójkąt jest na pewno trójkątem prostokątnym, bo jest on oparty na półokręgu. Więc przeciwprostokątna to jest średnica tego okręgu. Świetnie, to znowu zastosuję sumę kątów wewnętrznych trójkąta. Alfa plus dziewięćdziesiąt plus dwadzieścia osiem musi dać sto osiemdziesiąt stopni. Zatem alfa to jest sto osiemdziesiąt, odjąć dziewięćdziesiąt, odjąć dwadzieścia osiem. Mój kąt alfa to sześćdziesiąt dwa stopnie. Przyjrzyjmy się przykładowi C. Mamy wyznaczyć miarę kąta alfa. Mamy tutaj jakieś kąty siedemdziesiąt pięć i sześćdziesiąt cztery stopnie. Jak dobrze się przyjrzysz, sześćdziesiąt cztery stopnie to jest kąt wpisany, oparty na tym łuku. Mamy tutaj drugi kąt, który jest oparty też na tym łuku. Widzisz go? On musi mieć taką samą miarę, więc ile? sześćdziesiąt cztery stopnie. Świetnie, teraz mamy wyznaczyć miarę kąta alfa. Widzisz trójkąt? Z dwoma kątami szukasz trzeciego kąta tego trójkąta. Więc jeżeli masz dane dwa, to zawsze znajdziesz trzeci, bo suma kątów wewnętrznych trójkąta wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Zatem alfa dodać siedemdziesiąt pięć stopni, dodać sześćdziesiąt cztery stopnie, razem ma dać sto osiemdziesiąt stopni. Liczymy. Alfa równa sto osiemdziesiąt, odjąć siedemdziesiąt pięć i odjąć sześćdziesiąt cztery. Zatem kąt alfa to dwadzieścia sześć stopni. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.